Mamy to. Wrocławianie po raz trzynasty zdecydowali, jak zmieniać się będzie Wrocław. W tegorocznej edycji Wrocławskiego Budżetu Obywatelskiego zagłosowało ponad sześćdziesiąt tysięcy osób. Najwięcej w ostatnim dniu głosowania. Wrocławianie wybrali dwadzieścia jeden projektów, czternaście osiedlowych i siedem ponadosiedlowych, na co miasto przeznaczy trzydzieści pięć milionów złotych. Wśród zwycięskich projektów dominują te związane z zielenią i rekreacją oraz inwestycje pieszo-rowerowe. Najwięcej ich, bo cztery, będą realizowane na terenie Leśnicy.
Bardzo chcemy odnowić kompleks sportowy przy Zespole Szkół numer dwadzieścia jeden na Kozanowie we Wrocławiu. Jak odnowić? Pięknie odnowić. Chcemy zrobić nową nawierzchnię, chcemy oświetlić, chcemy monitorować ten teren i chcemy, żeby nasze dzieci z niepełnosprawnościami także mogły trenować na tym boisku.
Wszystkim mieszkańcom i liderom, liderkom serdecznie dziękujemy za poświęcony czas, za zaangażowanie, za to, że zmieniają Wrocław na lepsze, bo to właśnie dla nas powstają te inwestycje, dla wszystkich mieszkańców Wrocławia. Po raz pierwszy głosujący w W B O mogli wziąć udział w konkursie i wygrać naprawdę atrakcyjne nagrody, w tym rower elektryczny, który trafił do pana Jacka.
Dzisiaj mam bardzo szczęśliwy dzień, podwójnie, ponieważ udało mi się wygrać rower elektryczny w konkursie W B O, a także projekty, na które głosowałem, numer cztery i osiemdziesiąt trzy uzyskały finansowanie, także jest to bardzo szczęśliwy dla mnie dzień i trzy-, trzymam kciuki za szybką realizację wszystkich projektów.
A o szczegółach dotyczących zwycięskich projektów przeczytają Państwo na stronie wrocław kropka p l w zakładce Wrocławski Budżet Obywatelski.